Dziękuję za ten komentarz i muszę Wam powiedzieć, że największym komplementem dla mnie jest to, że niektórzy myślą, że opinie o Chem Masterze są fałszywe, bo to świadczy o tym, że tak ciężko ludziom uwierzyć, że w Chem Masterze osiągamy tak wysokie wyniki z matury z chemii. Mimo że wszystko można sprawdzić chociażby na Google albo właśnie w takich komentarzach. Za każdym takim wynikiem stoi czyjś stres, marzenia, presja, ogromny wysiłek. A świadomość, że mogłam komuś w tym realnie pomóc, to jest coś niesamowitego. Bo drodzy uczniowie, pamiętajcie, że tak, Chem Master to jest genialne narzędzie do nauki chemii, do przygotowań do matury, ale to jest Wasza praca, którą Wy w to wkładacie. To jest tak, jak kupicie karnet na najlepszą siłownię w Polsce. Super, super, że macie karnet na najlepszą siłownię w Polsce, ale jeszcze musicie na tą siłownię chodzić, żeby widzieć efekty. Tak samo kupujecie kurs Chem Mastera, ale to Wy musicie się z tym kursem uczyć. Oczywiście ja Was w tym wszystkim wspieram, prowadzę za rączkę, mamy cały czas kontakt i tak dalej, no ale to jednak Wy do tych książek musicie siąść i to tak wygląda zawsze z nauką do czegokolwiek. Ja Wam do głowy nie wejdę i magicznej pigułki z wiedzą do tej głowy nie włożę. Wszystko Wam wytłumaczę właśnie od A do Z, będziecie cały czas pod moją opieką, no ale jednak do tej nauki trzeba siąść.